W jednym z odcinków mówiłem wam, żebyście pisali hashtag ciekawostki. Piszcie hashtag ciekawostki, to wtedy pojawicie się na odcinku i wykorzystam waszą teorię. Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ostry, a to jest Slendytubbies trzy kampania, tak? Przeszliśmy poprzednio chapter pierwszy, czas przejść chapter drugi. Już za niedługo zbliżamy się do końca naszej serii, a jak wiecie, chapter drugi to zaraz chapter trzeci i zaraz koniec, bo ta gra jest krótka. Piszecie hashtag yy, te, ciekawostki i wtedy będziecie mieli yy, kolejny odcinek ze slendytubbies trzy. Jedziemy, continue grę, a lepiej sektor, yy, żeby nas nie cofnęło zaraz. Poprzednio wam nie dałem polskich napisów, bardzo przepraszam, ale teraz wam dam. Chapter pierwszy, nowy dzień. This is begun. To się zaczęło. Tinky Winky za zabił Po i resztę swoich przyjaciół. Y, jako mm, przeżywszy musisz zebrać teletubisiowe kasterdy, zanim cię zaatakuje. Musisz użyć swojego komputera, żeby mm, skontaktować się z innymi teletubisiami w stacji satelitarnej, by yy, poszedł tam, żeby naprawić swój jakby... Po prostu w skrócie musicie iść do teletubisiowej bazy, yy, żeby skontaktować się, żeby poprosić o pomoc, żeby zobaczyć, co się stało i ujrzeć prawdę. O to właśnie tutaj chodzi. Ja się stresuję. No signal, no connecting. Fuck. Co się stało? Muszę szybko pobiec do Satellite Station, do stacji satelitarnej, poprosić o pomoc. Ale najpierw... Yy, Jezus. Tu jest za ciemno, muszę uzyskać Night Vision Camera, czyli nawigacyjną kamerę i żeby się udać w outside. Uff, trudny angielski. The Strange Room, y, ten y, dziwny pokój jest zamknięty. Y, muszę do, udać się do control roomu, żeby otworzyć te drzwi. Moja jedyna nadzieja w kastardach, muszę znaleźć i poprosić o pomoc w teletubisiowych kastardach. W Satellite Station. O inne teletubisie. Muszę się śpieszyć. <clears throat> I tak właśnie zaczynamy chapter numer dwa. Mam nadzieję, że przejdziemy go szybko, bo muszę zaraz wyjść. Dobrze. O, wchodzę w rurę, fajnie. Dobrze, idziemy teraz White Tubim. Jeżeli ktoś nie wie, to jest właśnie White Tubby. Czekajcie, muszę zrobić fajną miniaturę. O, tu będzie zajebiście. To jest White Tubby. I to jest nasz satellite, sekretny secret room. Tu mamy coś, tam się świeciło. Pipe system. System rur. Tu możemy coś... Potrzebujemy rury. Zagubionej rury. Co to? Jak stąd wyjść? Jak stąd wyjść? A dobra, tak. Dobrze, idziemy zobaczyć tu. Pobiegnijmy trochę. Tu mamy chyba tę wielką bramę. Tak, tu mamy tą wielką bramę, która się nie chce otworzyć. Jezu, ta kamera. Jeżeli będzie coś nas goniło, to nie wiem, czy ja ucieknę. O, o, tu coś jest, patrzcie. Patrzcie, tu mamy rurę. Ruę. Dobrze, to będzie nam potrzebne. Tu mamy te drzwi. To control room, dobrze. Zaje fajnie. Tu mamy rurę. O, tu coś mamy jeszcze. Turn valve.
No. Jezus Maria, przepraszam, ale katar miał dziwny łapie jakoś dzisiaj. Dobra, coś się... Aha, nic się nie stało. To pewnie tą rurę musimy tam zanieść. Już idę z pomocą. Proszę bardzo, pipe. Dobrze. Halo? I co, już zamieściliśmy tą rurę? Dobra. Ej, patrzcie, tu się coś takiego... Master. Ej, tu się ten, to musi być chyba na czerwonym, tak? Tak, dobrze mówię? Tak, musi być. Nie, to nie. To. To. To nie, to. Nie. I to. Nie? To może to. Tak, dobra, udało się. Maksimum coś tam. Teraz chyba idziemy tutaj. Jezus, jakie to jest chorobowa kamera. Dobra, teraz nam się powinno udać. Weź to w końcu odkręć, a nie się kręcić piętnaście tysięcy razy. Jest, udało się. Te, te drzwi gdzieś poleciały w dół. Dobrze, idziemy włączyć jakiś przycisk. Dobra, tu coś się świeci. Door control. Halo. Ty nie chodź, tylko klikaj to. Czas goni. Dobrze, drzwi się otworzyły, możemy iść po naszą kamerę. Tam się już coś świeciło, więc nasz pora wziąć Night Camera Vision. Jak on dziwnie chodzi pod shiftem. Się ślizga strasznie. Nie wiem, czy wy ogarniacie to. Dobrze, że ta gra nie jest całkiem na trzeciej kamerze, bo nie dałoby się tego przejść w ogóle. W ogóle inspiracja Resident Evil, wiecie te sprawy, trzecia osoba. <laughs> Dobrze, tu mamy jakieś narzędzia, ale my naszym Night Vision Camera. Musimy wziąć naszą Night Vision Camera. O, i teraz mamy super, z pierwszej osoby. Oczywiście czułość kos- kosmiczna. Dobrze, muszę teraz stąd wyjść. Ale fajnie to wygląda ta Night Vision Camera. Oczywiście bateria jest... O cholera, zdzisiek! Przecież ja w tym miesiącu płaciłem za prąd. Komornik wkracza do akcji. O, coś się dzieje z kamerą. Jakieś burzenie ma. O Boże! O! Jezu, a bez tej kamery nic kompletnie nie widać. Tu mamy newborna. Jakieś dziwne glicze się dzieją. Jak, on, jak my go widzimy na tej kamerze. Musimy iść cicho. One nie widzą, tylko słyszą. Nie myją uszu widocznie. Tędy. Dobra, teraz możemy iść. Dobra, szybko. Dobra, tu się szybko schowamy. Mission Impossible. Kurczę, tak nic nie widać, nie wiem kiedy idą, a tak to jeszcze gorzej. O, ja cię kręcę, ale blisko. Dobra, teraz tędy tu. Dobra, on sobie przejdzie tutaj i normalnie my wkraczamy, nie? Kurczę. Dobra, idzie chyba. Kurde, co się dzieje z tą kamerą? Nie wiem, czy będzie szedł.
O Boże, jakie to jest dziwne. O matko. On idzie czy nie? O, idzie. Ale dziwne. Tu jest jeszcze jeden. Ta. Szybciej. Dobrze, szybko do wyjścia. O, jest, udało się. Dobra, udało się. Jezus, trochę się boję tego, bo nie ukrywam, nie chcę dostać jumpscare'a na twarz. Ale zrobiliśmy to w bardzo ładnym stylu i bardzo szybko. Nie wierzę w to. Aż tak szybko można grę przejść. Dobrze, wychodzimy na ze, <laughs> ze skały. Skała się ziup, teraz się opuszcza. Najlepsze drzwi antywłamaniowe, nie? Żaden złodziej ci się nie włamie do domu. Zadzwoń tylko do Teletubisiowej Landy dziewięć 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 trzy dwa siedem zero. Odbieramy w każdym dniu tygodnia oprócz świąt. Jezu, tu nadal ciemno jest kompletnie, bez tej kamery. Dobrze, że tą kamerę mamy. Dobrze. Be careful. Tinky Winky jest w tym samym świecie co my. Musimy się pospieszyć. O, przynajmniej widać teletubisiowego Castarda bez tej kamery. Mu, haha, muszę wziąć ten pierwszy kaset, muszę zabrać go do swojego komputera yy, i muszę znaleźć więcej tych teletubisiowych kasterdów. Mam nadzieję, że nie jest za późno. No ja też mam taką nadzieję, bo już jest u mnie godzina siedemnasta. Co, gdzie dalej? O, zapomniałem. I know location for Lala, Cake, Lake, Cake, Cave, Teletubbies House. No to najpierw idziemy do Pou. Mam nadzieję, że tam nie spotkam tego fioletowego olbrzyma. Tego Hulka. O, tu ktoś wisi chyba. Ta, to Pou. Witaj, Pou. Mam nadzieję, że zaraz nie, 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 nie zaatakujesz mnie. Bardzo przepraszam. Za co ją przepraszam? Przecież nic nie zrobiłeś. No super. Ale gdzie jest teletubisiowy kasterd? Halo? Halo, teletubisiowy kasterd gdzie tu jest? Zaraz mnie Tinky Winky zabije. A, tu jest. <laughs> Debil. Eee, nic, nic, nic nie mówiłem. Dobrze. To już ostatni? A, gdzieś jeszcze. Lake czy Cave, czy Teletubby House bardziej mi pasuje tutaj. Mam nadzieję, że tego fioletowego nie spotkam, bo naprawdę się boję, cykam się w tej grze. Jest tak ciemno i ten klimat tej gry, ten klimat jest mega. Dobrze, chyba jesteśmy na miejscu. O, tak, jesteśmy na miejscu. Trzeba na kucku iść. Halo? Boję się tam wchodzić. <gasps> O Boże, to on tu chodzi. Dobrze, obkrążymy go trochę. Nie wiem, czy on widzi, czy nie. Mam nadzieję, że nie. Hym! Kastarda tutaj nie ma. Musi być na zewnątrz domu. No teraz mi to mówisz?
Gdzie jest Tinky Winky? Tu jest, dobra. Uciekamy stąd. Gdzieś na zewnątrz domu. Dobra. Tylko ciekawe, gdzie na zewnątrz. O Boże, myślałem, że... O jest! Jezu, myślałem, że to jest Slendytubbies, a to te drzewo. Ale się zesrałem. Gdzie dalej jeszcze Cake czy Lake? Lake. Bardziej Lake bym proponował, no. Nie chcę iść do jaskiń. Jak mam się tam z nim ścigać, to ja dziękuję. Ja pamiętam w tych jaskiniach. Dobra. Ty, Lake, let's hope to run into Tinky Winky. Żeby nie spotkać się z Tinky Winkim. A gdzie on tutaj jest? Przecież jego tu nie ma. A! On biegł do mnie, czy on wie, że ja tu jestem? Ja, ja już nie mogę tam iść? Czy co? Mogę! Czyli ja muszę iść w jakąś potrawę, żeby się z nim nie spotkać. O matko, to było straszne. Nigdy więcej. O, tu Pou nie ma, już uciekła. Dobra, czyli musimy iść trawą. Nie możemy się z nim napotkać na żadnej drodze. Dobrze. Mam nadzieję, że... Tu jest droga, stop! Jest, biegnie, patrzcie. On biegnie do mnie? Nie, dobrze, on tylko biegnie po drodze. O Jezu, myślałem, że on do mnie biegnie. Dobrze. On czyli nie widzi jednak, on tylko słyszy. O fuck, droga, nie. Tutaj, dobra. Nie wiem, jak on biega tutaj, więc ja się zesram, jak na niego trafię, kiedy będę przechodził przez drogę jakąś. O nie, znowu droga. O, skręcamy tutaj. The current trusted is somewhere. Musi gdzieś tutaj być. No zaraz zobaczymy. Gdzie? Aj, tam coś się zaznaczyło. On tutaj też jest, patrzcie, jest dwóch Tinky Winkich. Ale jaja, tutaj jest. Szybko bierz to i uciekaj. Boże, jaka ta gra jest... Jezu, ja się całą mam gęsią skórkę, mówię wam, ta gra jest dziwna. Gdzie dalej? Cave, do cave, dawaj, do cave'a idziemy. Dobra, tu nic za nami nie ma. O! Czy to jest ta pora? Tinky Winky, nie zabijaj mnie. Przecież Tinky Winky, obudź się, to nie jesteś ty. No to jasne, że to on, tylko że już zabity. Widzisz jego twarz, jak wygląda. Widocznie był, nie był dawno u, jak, u makijażystki. O dobry Boże, co się dzieje? Ohohoho! Tinky Winky zamienił się w Hulka. Boże, tam mał... Co się stało? Zabił mnie. No Jezu, ale jak on mnie zabił?
Mountain, szybko! Szybko do cave, nie lecę do cave, Satellite Station. Lecimy do mountain, zresztą wy wiecie, jak wygląda mountain. Cave chyba. Dawno w to nie grałem. Nie wiem, czy on biegnie za mną cały czas. Nie chcę się nawet odwracać, bo czuję, że dostanę w pierdziel od niego, jak się odwrócę. Tu już, tu już mountain jest, patrzcie, tu już jest napis. Jest, dobra, udało się, dotarliśmy do mountain. Coś szybki ten odcinek, czternaście minut dopiero. Chapter trzeci, ten journey, podróż, dobrze. Skoro to jest chapter drugi, to nie będziemy sobie psuć przyjemności ze Slendytubbies trzy i po prostu zakończymy ten odcinek. Będzie ten odcinek jakiegoś wielkiego montażu. Eee, przepraszam, że tak krótko, ale po prostu ta gra jest szybka, no nie moja wina, że ja w to rozgryzam, mimo że w to dawno nie grałem. Rok temu grałem w Slendytubbies trzy kampania i prawie wszystko pozapominałem. Oprócz y, chaptera trzeciego, który, znaczy, no nie, chaptera trzeciego. Y, chapter trzeci i tylko pierwszy pamiętam troszkę, a tych w ogóle dwóch, czyli jaskinia i mountain, to praktycznie nic. Dobrze, jeżeli chcecie więcej odcinków Slendytubbies trzy, piszcie hashtag ciekawostki, za niedługo będą teorie, glitche i w ogóle, więc do zobaczenia, cześć! Żegnam was bardzo serdecznie. Siema!